Docierają do nas goście z bliska, z Lubawki, z Poznania, z daleka. Po raz drugi, trzeci, piąty, jeden patrzy, drugi pyta, trzeci coś docieka. Ni to miasto, ni to gmina, ni normalnej wioski, nic wielkiego toż to nie jest, tylko Chełmsko Śląskie. Czy to czeskie, czy niemieckie, austriackie też to było, ale wszystko przed wiekami, wszystko się zmieniło. Ziemia z dziada i pradziada tkactwem naznaczona. Tkał tu ojciec i syn także, z tkactwa żyła jego żona. Len od dawien uprawiano z cysterskim pomysłem, za ocean wysyłano z kupieckim rozmysłem. Były klęski i pożary, bieda, nędza i choroba, wszystko z wiekiem przeminęło, zgodnie z wolą Boga. Przyszły jednak na tę ziemię nowe pokolenia i dziś mieszka tutaj lud słowiańskiego plemienia. Jak on rządzi, co porabia, gołym okiem widać. Co zostało tu z tradycji, ciężko aż rozpamiętywać. Żyje światem współczesności, za pogonią chleba. Tak naprawdę to do szczęścia wiele mu nie trzeba. Gdzie festyny i jarmarki, kiełbasiane rarytasy? Odjechali stąd mieszkańcy ci, którzy to robili na zachodnie wczasy. Gdzie od wieków słynne chełmskie parady, gdzie piękne wiejskie cysterskie biesiady. One przecież się skończyły z minioną epoką i zobaczyć je możemy jedynie w albumie na foto. Ale jest jeszcze nadzieja, co w dal patrzy i spogląda, i spod cieni chełmskich tkaczy turysty wygląda. Skąd przyjedzie, czy z Poznania, czy ze Szczecina, może z Lubawki, o co znów zapyta, bo przecież to jest dla tej miejscowości promocja znakomita. I zaniesie on swe wspomnienia do swego miasta lub swej wioski i zaczną tu docierać do nas goście z całej Polski. A wśród nich ten jeden, inny, specjalny, okazały, który rozkruszy tu od siedemdziesięciu jeden lat powstałe skały. Będą chwalić go i mówić, cóż to jest za jeden? Z wyburzonych ośmiu tkaczy odbudował siedem. I ponownie tradycja w dawnym mieście ożyje, będzie szczycić się gospodarzem z Poznania i nigdy więcej nie pozostanie niczyje. Amen. Don Kichot z Chełmska Śląskiego.
Pięknie. Brawo!
Może być?
Może być.
Tak?